Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz w formie cząsteczkowej równania reakcji chemicznych od 1 do 5 przedstawionych na schemacie. Ok. I zaczynamy od pierwszej reakcji z węgla. Mamy zrobić tlenek węgla 2. No to czego nam brakuje z tej strony? Tlenu. Tlen występuje w postaci cząsteczkowej, czyli tu ma dwójkę. Tutaj nie mamy tej dwójki. To współczynnikiem tu dwójkę, tym samym zwiększamy ilość węgla. Tu dwójkę. Możemy tutaj jeszcze pokazać, że on się nam tutaj wydziela. Albo możemy tutaj dodać w drugi sposób CO2. I wtedy nam się tworzy tutaj CO. I wtedy dajemy tutaj dwójeczkę. To też nam się oczywiście tutaj wydziela. Więc tutaj macie dwie możliwości. Jeżeli chodzi o drugi, czyli z tlenku węgla 2 mamy zrobić tlenek węgla 4, to jest tylko jedna możliwość. Tylko z tlenem zwiększamy ilość tlenu. I teraz z tej strony mamy 3 tleny. To zawsze zaczynamy tam, gdzie mamy nieparzystą ilość. Czyli tutaj damy dwójkę, tym samym zwiększamy ilość węgla, tutaj dwójkę. To teraz z tej strony mamy 4 tleny, 2 razy 2 to też 4. Tutaj też nam powstał gaz. 3. Ok. I mamy otrzymać z CO2 coś tutaj i mamy NaHCO₃. Co to jest za związek? To jest wodorosól. Czyli tutaj będziemy potrzebować, tu jest tlenek kwasowy, no to zasady. I tutaj mamy bez współczynników stechiometrycznych. 4. Z wodorosoli mamy otrzymać inną sól. To tutaj tylko i wyłącznie rozpad termiczny. Zapisujemy tutaj tą sól, którą mamy otrzymać. I teraz tak, co tutaj się jeszcze wydarzy? Jak mamy rozpad takiej soli, to wydziela nam się tlenek węgla 4.
Ponieważ CO3 to jest reszta kwasowa z kwasu węglowego, który jest nietrwały. Dlatego mamy tutaj CO2. Mamy po prostu tutaj otrzymywanie tego kwasu. I H2O. Bo w drugą stronę otrzymalibyśmy kwas węglowy. I czy my tutaj mamy współczynniki? Tak, tutaj mamy dwa sody, to tutaj dajemy 2. Tym samym potem mamy tutaj dwa wodory, dwa węgle, tleny też nam się zgadzają. I piąteczka. Mamy tutaj soli otrzymać CO2. Czyli to będzie ta sama zasada działania, która była tutaj. Natomiast to jest sól, tu była wodorosól. To tutaj będziemy mieć reakcję, że damy tutaj mocny kwas, jakim jest kwas solny. Wtedy utworzy nam się tutaj sól NaCl i nie tworzy nam się nowy kwas, bo mamy tak, są takie sposoby otrzymywania soli, że jest sól 1 plus kwas 1 daje nam sól 2 plus kwas 2. Ale tak jak mówiłam wcześniej, CO3 i H tutaj by tworzyło nam kwas węglowy, ale to jest słaby kwas. I on nam się tutaj nie otrzyma, tylko zapisujemy jego otrzymywanie. Czyli mamy tutaj taki rozkład tego kwasu na tlenek węgla 4 i na wodę. Tutaj mamy dwa sody, dajemy tutaj dwójkę, tym samym zwiększamy ilość chloru, tutaj dajemy dwójkę, tym samym zwiększamy ilość wodoru i tu już mamy dwa wodory, wszystko nam się zgadza. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.